Zmień formę. Ale jak? Tata? Człowiek. Cześć!
Hej, to ta świruska.
To ja, a ten dzban nie jest wasz.
Znalezione, nie kradzione. Nie dawaj go jej, Buddy.
Hej! O! Chcecie poznać potwora? Za tym głazem jest mumia. A mumie lubią jeść spoconych nastolatków z fryteczkami. <laughs>
Mamo! Przygotuj blachę do pieczenia i nagrzej piekarnik. Wracam do domu na nuggetsy! Czekaj, ziom!
<laughs> Już jest git. Okej. Tak, wiem, że zawsze jestem sobą, ale bardzo chciałabym znowu wyglądać jak wilkołak. Au, au, au! O! <laughs> To czad! Znów jestem futrzasta.
Nigdy nie widziałam czegoś tak potwornego.
Chyba raczej tak ludzkiego.
Nie chcę psuć twojego zachwytu nad sobą, ale słyszałam w szkole, że tylko najpotężniejsze wilkołaki są w stanie to zrobić. Zmieniać formę, kiedy tylko chcą i to nawet bez pełni, superaśny wilkołaku.
Wymiatam w tej wilkołaczej formie, fakt, ale jestem też pół człowiekiem.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz! O!
Nie dość, że nie wpadła w kłopoty, jak mówił Romulus, to zmienia formę, kiedy chce. Ej, umiesz tak?
No pewka, że umiem. Nie nagrywaj!
Spokojnie, nikomu nie pokażę.
No pewka, że umiem.